Dzień dobry, kłaniamy się Państwu z Grodziska Wielkopolskiego. Za nami mecz trzydziestej trzeciej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań, Legia Warszawa. Wynik jeden do zera dla drużyny gości. Witam trenera Legii, pana Gonçalo Feio. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I oddaję głos z prośbą o opinię na temat meczu.
Okej. Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Mm. Zacznę od tego, że podobnie jak tydzień temu, mm, w trudnym momencie dla naszej, dla naszej drużyny, gdzie moment sezonu jest jaki jest, gdzie cel sezonu, czyli zwycięstwo w Mistrzostwo Polski, okazał się już niemożliwy trzy tygodnie temu, gdzie piłkarze kończące się kontrakty, sytuacja zdrowotna. Mm, znaleźliśmy się w trudnym położeniu i w tygodniu w piłce trenerzy, sztab, struktury, różne działy są gotowe pomóc, że piłkarze mieli, byli odpowiednio przygotowani do meczu, ale potem przychodzi weekend i tych jedenastu ludzi plus tych, co są na ławce i wchodzą, są tych, którzy mają odpowiedzialność na klub w swojej nogi, w swojej ręce, w swojej głowy, swojego serca. I uważam, że ostatnie dwa weekendy to są wielką odpowiedź tej drużyny do tego, co znaczy odpowiedzialność za, za Legię, bo w poprzednim meczu sześciu zagrożonych, tylko, e, tylko jeden z naszych kapitanów, Jędza, dostał kartkę w sytuacji, kiedy musiał, był faul taktyczny. Dzisiaj sześć, sześciu zagrożonych, granie na zero z tyłu i nikt nie dostał kartkę. Plus wiadomo, zwycięstwo i zaraz przechodzę do piłki nożnej. Plus walkę o Europę dla Legii, które podejmują wszyscy. Ci, co zostają, ci, co nie zostają. To jest y, dla mnie wielki przykład y, odpowiedzialność ze strony moich piłkarzy i nie chciałem przejść obok tego. Potem mm, parę rzeczy, parę przykładów jeszcze. Pierwszy, Żółki, który pewnie będziecie o niego zadawać pytanie. Piłkarz, który dużo pracował, żeby ten dzień nadszedł i sposób, w jaki i on był przygotowany, ale też sposób, w jaki drużyna mu pomogła. To jest coś, co chciałem podkreślić. Blaž Kramer, który tak naprawdę dzisiaj nie powinien wejść na boisku, bo dopiero wychodzi z kontuzji, praktycznie nie trenował z drużyną, ale w momencie potrzeby poświęcał siebie i powiedział: trenerze, jestem, jak trener mnie potrzebuje. To jest kolejny przykład poświęcenia dla drużyny.
Piłkarze typu Zyba, który mało minut ma w ostatnich tygodniach, miesiącach, w momencie potrzeby wchodzi, jest gotowy pomóc. I tak jak mówiłem, Żo, czy, czy Juri, czy piłkarze kończący kontrakty, które są gotowi pomóc w każdej chwili. Z Żo już wszystko wiecie, z Juri zobaczymy. Jak się ciężko pracuje, nagrodę, ja jestem z tych, co wie, że nagrodę przejdzie. I dzisiaj też nagrodę przyszła dla trenera, który w Legii odpowiada za stałe fragmentów gry w ataku, bo na przykład jeżeli chodzi o rzutów rożnych, Legia jest w czołówce, jeżeli chodzi o expected goals po rzuty rożne, natomiast piłka często po prostu nie wpadła. Dzisiaj dla trenera Małeckiego i dla nas wszystkich przyszła ta nagroda, bo piłkarze wierzyli w to, co mają robić, poszli i piękną bramkę strzeliliśmy po, po rzut rożny. I to też należy podkreślić. Żeby was nie zanurzyć co do samego meczu, wiemy, że z Wartą ciężko się gra. Warta jest drużyną, która często adaptuje swoje strukturę pod przeciwnika, dużo agresji przed sobą, każde podanie do tyłu, auto do tyłu, każda sytuacja, gdzie nie wykorzystamy moment, żeby zdobywać piłka pod pres, dużo poświęcenia, dużo zaangażowania, dużo dyscypliny taktycznej. Dzisiaj też taką Wartę e, widzieliśmy. W związku z tym tutaj się bardzo ciężko gra i generalnie z Wartą ciężko się gra poprzez ich sposób przygotowania do meczu i, i, i dyscyplinę i poświęcenie. E, więc wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, mecz, w którym wyszliśmy nieźle, niezłe operowanie piłki, często doprowadzenie do sytuacji w ostatniej tercji. W związku z tym wywalczenie trochę stałych fragmentów gry, wynikiem jeden z nich um, strzelamy bramkę. Na pewno fazy przejściowe miały kluczowe, kluczowe znaczenie w tym meczu. Po pierwsze, nie dać się skontrować i uważam, że dosyć dobrze nasza asekuracja ofensywna funkcjonowała, nawet jak nie odbieraliśmy piłki od razu, dobrze odpadliśmy. Z drugiej strony, drugą stronę, Wartę swoim bezpośrednim gry i bardzo mocne drużyny w drugich piłki, w napędzanie akcji w drugim tempo zmusza przeciwników, że albo jak odzyskasz piłkę drugą piłką, uwolnisz ją szybko, albo możesz mieć problemy. Trochę problemów uważam, że z tym mieliśmy, ale też dzięki temu, szczególnie w drugiej połowie i też transportem do naszej dziewiątki, które tak naprawdę często były dwa na dwa ze stoperami Warty, doprowadziliśmy do naprawdę dobrej pozycji, żeby kontrami zamykać ten mecz.
Tutaj ostatnie podanie, tutaj wyblokowany strzał spowodowało, że na to nie podwyższyliśmy prowadzenie, pomimo, mówię, może, może jak patrząc na samych strzałów, to oni może nie są z pozycji bardzo groźnych, oprócz Głada głową w pierwszej połowie też, ale na pewno jeżeli chodzi o pozycję i przewagę, którą mieliśmy w tych kontrach, mogliśmy lepiej to wykorzystać i w ten sposób myślę, że zamykalibyśmy mecz. Z drugiej strony, tak jak mówię, tutaj jak ciężko, ciężko się gra i poświęcenie, które wykazaliśmy, i dyscyplinę, jeżeli chodzi o wybronienie naszego pola karnego, o wyblokowanie strzałów, na przykład po rajdzie Schmidt, gdzie trzech piłkarzy e, zablokował ten strzał. E, obronę dośrodkowania, obronę stałych fragmentów, była ona, była ona duża e, i w takich momentach sezonu, pomimo to, że ciągle każdy tydzień chcemy grać lepiej i chcemy piłkarsko się rozwijać, najważniejsze są punkty. Wywalczyliśmy te trzy punkty i gratulacje dla drużyny, klubu i całe społeczeństwo Legii, jak i również dla naszych kibiców, tych co tu byli, plus tych, którzy nas kibicowali w Warszawie. Za tydzień mamy ostatnią kolejkę tego trudnego sezonu dla Legii i bardzo liczyłbym na komplet publiczności, żeby w jak najlepszy sposób zakończyć tego sezonu w sposób, w który żaden z nas, i to chciałem podkreślić, się nie cieszy, bo w Legii jedyna droga, jedyny wynik, który cieszy, jest zwycięstwo Mistrzostwo Polski. Pozostaje nam, mówię, upewnić się, że jesteśmy w Europie, bo praca jeszcze nie jest dokończona i przygotować się na wyzwanie w następnym sezonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Oddaję głos. Proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji. Tutaj będę udzielał głosu. Proszę bardzo.
Wojciech Jaśkowiak, Polska Piłka kropka p l. Panie trenerze, wspomniał Pan o odpowiedzialności za Legię i za wynik. Mam pytanie, co sprawiło, że nie bał się Pan powierzyć tą odpowiedzialność Janowi Ziółkowskiemu? Niespełna dziewiętnastoletni chłopak, le-, zaledwie siedem minut z Radomiakiem w seniorskiej ka-, drużynie Legii, a Pan wystawia go w kluczowym momencie sezonu na środku obrony. Dlaczego?
Pracuję z tymi ludźmi na co dzień. Wiem, co robią na trening, wiem, co robią poza treningu, wiem, jakie mają charakterystyki, wiem, jaki mają mental, wiem, jakie mają relacje między sobą. Żuj, i to nie tylko ze mną, już z poprzednim trenerem był na obozach, na wielu okresach przygotowawczych, potem dołączył na stałe do kadry pierwszej drużyny. I dla mnie piłkarz, który jest na stale dołączony do kadry pierwszej drużyny, jest piłkarz, który może pomóc.
Po to piłkarze trenują, żeby, żeby grać, żeby pomóc drużynie. I z młodymi piłkarzami w moim odczuciu nie jest inaczej. On jest częścią, pełnoprawnym piłkarzem pierwszej drużyny. Nadszedł moment, że z różnych przyczyny drużyna go potrzebowała i dzięki swojej pracy, którą wykonał do tej pory, okazało się, że jest gotowy. Od razu zaznaczam też, że chciałbym, żebyśmy nie zwariowali teraz. Uważam, że Żuki zagrał dobry mecz. Trzeba podkreślić też rolę całej drużyny przed meczem, w trakcie meczu, żeby mu pomógł, żeby pomogła w tym. Podkreślić też rolę sztabu, który oprócz treningu, oprócz odprawy zespołowej, Iñaki Astiz, trener Iñaki Astiz pracuje indywidualnie też z obrońcami, żeby jeszcze z bliska mieli pewne wizję, to co robią na treningach, na mecze, bo ciągle to analizujemy. Więc trzeba podkreślić rolę ludzi akademii, rolę ludzi dookoła Żukiego, jego rodziny, e, który spowodowała, że ten moment nadszedł. Ale to jest jeden moment w jego karierze, który on musi przeżyć normalnie. Jak kolejny mecz, będziemy go ocenić, będziemy wyciągać pozytywnych, negatywnych, będziemy się rozwijać dalej. Nie ma... Jest to wyjątkowy mecz dla niego. Jest mecz, który będzie też zapamiętał jako trzy punkty dla Legii, które zbliżyły nas do gry w Europejskich Pucharów w następnym sezonie. Zbliżyły, bo to jeszcze raz podkreślę, że to jeszcze nie jest zrobione. Więc to jest, będzie dzień, który on będzie pamiętał. Będzie dobry dzień dla, dla niego, ma być ogromny bodziec, ale dajmy teraz mu zrobić to, co zrobił do tej pory. Pracować, rozwijać się, być takim samym. Nie może być... A, a jakby słabiej grał, tak samo nie, nie moglibyśmy go zabić krytyką i tak dalej. Dajmy szczególnie tym młodszym piłkarzom wejść normalnie w piłce, bez wielkiej krytyki, ale też bez hiperoptymizmu. To jest jeden krok, niech się rozwija dalej. To dotyczy Żukiego, ale to dotyczy każdej młodej, nawet proszę was, żebyśmy tak traktowali każdy młody, który zadebiutuje, który dobrze funkcjonuje, nie tylko w Legii, ale każdy inny zespół, bo dzisiaj też w drużynę Warty z ławki wyszli parę chłopaków, które w C L J się wyróżniają, więc też można to podkreślić, ok?